Dzień dobry. W tym filmie mam zamiar pokazać Państwu, jak skorzystać z I K P, czyli internetowego konta pacjenta. Pierwszym krokiem jest założenie tak zwanego profilu zaufanego. Jest to narzędzie, dzięki któremu możemy poprzez internet załatwić nie tylko sprawy na profilu pacjenta, ale także wszelkiego rodzaju sprawy urzędowe, począwszy od zgłoszenia meldunku, poprzez wydanie nowego dowodu osobistego, a nawet rozliczenia podatkowego. Aby założyć profil zaufany, należy wejść na stronę p z kropka gov kropka p l. Rejestracji możemy dokonać na cztery różne sposoby. Przez bank, rozmowę z urzędnikiem, e-dowód czy wniosek online. Sama rejestracja może z pozoru wydawać się trudnym procesem, jednak za chwilę pokażę Państwu, że jest to mylne stwierdzenie. Pierwszą opcją rejestracji, a zarazem najszybszą, jest rejestracja poprzez bank. Ci z Was, którzy mają już założone konto internetowe w jednym z jedenastu banków, mogą założyć profil dosłownie kilka minut. Wystarczy wybrać z listy swój bank, a następnie podążać za instrukcjami. W trakcie rejestracji wymagane jest zalogowanie się do banku, dlatego warto przygotować sobie zawczasu odpowiednie materiały. Kolejnym sposobem jest rejestracja przez złożenie wniosku online bezpośrednio na stronie profilu zaufanego. Po przejściu wybraną opcją należy wypełnić wszystkie pola swoimi danymi. Na początku należy stworzyć unikatową nazwę użytkownika oraz hasło. Po prawej stronie pól znajdują się znaki zapytania. Po najechaniu na nich kursorem myszki pojawi się podpowiedź, jak prawidłowo uzupełnić dane pole. Poniżej należy uzupełnić pola swoimi danymi osobowymi. W ostatnich polach należy koniecznie podać adres e-mail oraz numer telefonu. Po przesłaniu danych poprzez wciśnięcie klawisza Zarejestruj się na numer telefonu przyjdzie jednorazowy kod S M S, który należy wpisać w okienko. Aby zakończyć cały proces, musimy udać się do najbliższego punktu potwierdzającego naszą tożsamość, takich jak urzędy miejskie. Należy pamiętać o zabraniu ze sobą dowodu osobistego. W związku z obecnie panującą pandemią urzędy miejskie zmuszone zostały do ograniczenia swoich usług. Dlatego też na ten czas stworzono specjalną możliwość założenia profilu zaufanego ważnego tymczasowo, czyli przez trzy miesiące zamiast na trzy lata, poprzez pod-, przeprowadzenie rozmowy z urzędnikiem w wersji online wideo. Po wybraniu tej opcji musimy odpowiedzieć na kilka prostych pytań. Kolejnym punktem jest wybranie terminu rozmowy z urzędnikiem i podanie swoich danych osobowych. Rozmowa z urzędnikiem przeprowadzona zostaje na portalu Microsoft Teams, a link do niej zostanie wysłany na podany przez Was adres mailowy. Po założeniu profilu zaufanego będziemy mogli, e, swobodnie zalogować się na nasze konto I K P. Aby to zrobić, należy wejść na stronę pacjent kropka gov kropka p l. W prawym górnym rogu jest odnośnik do zalogowania się na własne konto. Logowanie następuje zgodnie z opcją, jaką wybraliśmy podczas rejestracji na profilu zaufanym.
Możemy zalogować się poprzez nazwę użytkownika lub adres e-mail i hasło, albo przy pomocy banku lub innego dostawcy danych osobowych. W związku z ochroną danych osobowych logowania dokonam poza prezentacją. Widnieje tu wyszukiwarka leków, jakie można zakupić i używać na terenie kraju. Dostępna jest także lista wyrobów medycznych stosowanych przez N F Z. Ostatnią zakładką są uprawnienia. Tu możemy upoważnić naszych bliskich do przeglądania naszych danych. Istnieje także możliwość udostępnienia danych lekarzowi czy pielęgniarce. Przy pierwszym wejściu na stronę warto zajrzeć w zakładkę Moje konto. Tutaj właśnie możemy uzupełnić dane kontaktowe, telefon komórkowy i adres e-mail, na które będą w przyszłości wysyłane nasze recepty czy skierowania. W przypadku otrzymania takiego S M S a wystarczy podać w apte-, w aptece kod recepty i swój PESEL, aby ją wykupić. I K P generuje wiadomości S M S i lub prywatną, y, wiadomość elektroniczną z receptą zaraz po jej wystawieniu przez lekarza.